It was an unexpected
Witam Was już w kolejnym pięćdziesiątym trzecim odcinku naszych podróży po Wielkiej Brytanii. Rano wyruszyliśmy z, z naszego kempingu Moss Farm Campsite w stronę Keswick. Pogoda, jak widać, nie dopisywała, ale cóż, pełni nadziei, że znajdziemy jak zwykle nasze okienko pogodowe. Zmierzaliśmy do jednego z najpiękniejszych i najbardziej malowniczych miejsc w krainie jezior Lake District, położonego nad jeziorem Derwentwater, tuż przy miasteczku Keswick. A jakie to miejsce? Zobaczycie w dalszej części odcinka. Tymczasem zostaw subskrypcję, zostaw komentarz i zostań z nami do końca tego odcinka. Cóż no, żegnamy się powoli z Lake District, ale jeszcze chcemy zobaczyć to cudowne instagramowe miejsce. Mam nadzieję, że ono nas zachwyci i jego położenie nad jeziorem Derwentwater pokaże, jak pięknym miejscem jest Lake District w Cumbrii.
You have a way about you now. I find that I am defenseless somehow. Got nothing to reference, but a ton of guts to make amends. I won't be a
No dobrze, no to gdzie zmierzamy? Zmierzamy do Friars Crag. Widok jak z bajki, łatwa trasa spacerowa, miejsce z duszą. Friars Crag rozciąga się zapierający dech w piersiach widok na jezioro Derwentwater i otaczające je wokoło góry. To idealne miejsca do zdjęć, chwilę zadumy lub piknik. Czy tak będzie dzisiaj? Zobaczycie w tym oto odcinku. W okolicy jest wiele tras spacerowych. Dojścia, dojścia do punktów widokowych zajmuje około dziesięć piętnaście minut. Spacerem z centrum Keswick. Trasa prowadzi przez malowniczy park nad brzegiem jeziora. Pogoda nam się poprawia, także liczymy na to, że będzie to nasze upragnione, upragnione okienko pogodowe.
Yes, I'll be your
Dodam jeszcze, że to miejsce warto odwiedzić o każdej porze roku. Poranne mgły, złota jesień czy letnie zachody słońca sprawiają, że każda wizyta jest wyjątkowa. Jeśli jesteś w Lake District, to jest to obowiązkowy punkt każdej, każdej wyprawy.
I'll be your getaway driver. When we kiss, when we touch, when we're alone.
Dobra, człowieki, jesteśmy na tym, Keswick, jesteśmy na Friars Crag. Także idziemy zobaczyć taką magiczną ławeczkę. Pogoda się robi, słuchajcie. Pogoda się robi. Jest grubo. A tu jest, słuchajcie, można wypożyczyć sobie łódkę w ogóle. Ej, zobaczcie, ile kosztuje wypożyczenie łódki. Dziewczyny. Ej, Dorota, kupimy tu, może tu jakieś będą te magnesy, no. Tu. A, tu, ale tutaj są jeszcze na te łódki. Zobaczcie, co się dzieje. Ile tych, tych kaczek. Można ich je karmić. Ale tutaj w takich okolicznościach przyrody jest po prostu nieźle. Niezła lokalizacja. Powiem wam ładnie. Te łódki można generalnie wypożyczyć. No to wygląda. Zobaczcie, jak kaczki wcinają. Zobaczcie, co się dzieje. <laughs> Dobra. Dobra. Idziemy, idziemy dalej. Gdzieś jest ta ławeczka w ogóle tutaj taka Friars Crag. Taka słynna Friars Crag. Gdzie to ona jest? pięć minut na pieszo.
No, tej słynnej, słynnej, słynnej ławeczki. My sobie pójdziemy, słuchajcie. Pójdziemy sobie oczywiście tędy, dołem. O. I tyle. Tak będzie najlepiej. Jakieś molo. No powiem wam, że jest mega. Przynajmniej okie- trafiliśmy, trafiliśmy na okienko pogodowe. I tyle. I trafiliśmy na okienko pogodowe. Łukasz, Łukasz, mogłeś podjechać tutaj samochodem. Mogliśmy.
Patrz, jaka kamera wielka.
Ty, ale duża jaka kamera, zobaczcie. Grażyna, taką kamerę byś chciała mieć w domu pewnie, no nie?
No, w kuchni.
W kuchni.
Bym zrobiła sobie ten program kulinarny.
Zobaczcie, jak jest ładnie. Czyli to trzeba będzie chyba na górę wejść zaraz, bo to zaraz będzie ta no, Friars Crag. Ech. To, bo, a nie, jeszcze kawałek, dwie minuty mamy do... Tak. Można wejść. No idą, patrzcie, Chińczyki idą. O, swimming, fishing. Chińczyki idą. <laughs> Chińczyki z aparatami. Ale powiem wam, że my to seryjnie, jak te Chińczyki w ogóle. Wszędzie gdzieś tam uf, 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 uf. Chodzimy. Tak to jest. Ale cóż to mogę powiedzieć? Warto. Warto było. No. Chińczyki, gdzie, a gdzie jest, patrz. Łukasz już tam, kurde, Łukasz tak, Łukasz się czai, czy wejść do łódki, <laughs> czy przepłynąć kawałek. A, tu są dwie Chinki. Dwie Chinki.
I kucinki.
Ciku, cik.
Idziemy rzeką, możemy.
Tu i tu i tak, bo tu wyjdziemy na tej ławce, tam, tam, na tamtym pomoście wyjdziemy. I jeden Chińczyk został z tyłu. Został z tyłu Chińczyk. Zobacz, zobacz, co się dzieje tam, zobacz. O, o, przecież, przecież Łukasz to w ogóle stracił w ogóle, zobacz, już zobacz, to naprawdę. Jest. Udało mi się wbić w ogóle w ten. Ładnie, ładnie. No słuchajcie, na paddleboardach sobie pływają. Mega klimacik. Fajna miejscóweczka, powiem wam.
No. Ulala. Ale zobaczcie, jak fajnie. Zobaczcie, zobaczcie. Jak jest po prostu sztosikowo. Gdzieś tutaj jest ta... Gdzieś tu jest ta słynna ławeczka. No, zbliżamy się. Zbliżamy się nieuchronnie do Friars Crag. No tej ławki, to ławka instagramowa, można powiedzieć. Także zobaczymy, czy warto było. Fajnie, dużo ludzi w ogóle jest, słuchajcie. Dużo, dużo człowieków. Także jest mega. Mega, mega. No i co? No i tutaj można powiedzieć, że doszliśmy my. No a gdzie ona jest, ta ławka? Tutaj powinna być gdzieś. Tu właśnie. Tutaj. O, zobaczcie, jaki szlak. Ej, to tutaj jest generalnie, to jest to miejsce. No bo...
A tam nie było, o to jest National Trust, a nie było tam, że parking mamy za darmo?
Nie, nie było. A gdzie jest ta ławka? Tu jest cały ten szlak w ogóle, wiesz? No ale to trzeba na tą plażę zejść. Może podejdziemy sobie kawałek i po prostu najwyżej się wrócimy.
Pomiędzy drzewami chodzić nie ma daleko plaży dużo.
A tu jest to ta. Chodźcie kawałek, bo tam ta ławeczka będzie. Górą wrócimy później. Tu jest taki na spacerek miejsce.
Gdzie ta ławeczka instagramowa?
No tutaj powinna być.
No bo będziemy mieli brudno.
Kawałek przejdziemy się.
A może po drugiej stronie gdzieś?
To jest, widzę, tam. Jest, jest, jest po drugiej stronie. No patrz, Łukasz to kurde nie musi. On tylko wystarczy, że to samo się nagrywa teraz, tak? A ja to muszę przekręcać, o.
No właśnie.
Dorotka. To ja, Dorotka.
Podróżnicy dwa. Tak?
Ja.
Zadowolona jesteś z wyjazdu?
No, oczywiście, w doborowym towarzystwie.
Tak? Ale nie, ale dlaczego nie spałaś dzisiaj z Pawłem? Bo nie było, nie było miejsca.
Bo spałam z Grażynką.
Jak fajnie się spało.
No.
Mieliśmy duże łóżko.
Nikt nam do łóżka nie chrapał.
A ja,
<laughs> Tylko w nocy było.
ja nie chrapię, słuchajcie, ja nie, ja nie chrapię.
Łóżko po naszej stronie.
Paweł nie chrapie. Jest. Nie, nie, nie. Nie chrapię.
Nie, Paweł nie chrapie.
Nie, wcale.
No nie.
Excuse me?
Excuse me.
<laughs>
Ale to było, ja naprawdę się, ja tak się, o, ja sobie myślę w nocy, co wy kurde ode mnie chcecie w ogóle? A ja, ja taki,
Dorota mówi, Paweł, przestań chrapać. To!
a ja mówię, excuse me. Rozumiecie to?
A pamiętasz, jak cię szturchałam?
Nie.
Przestań chrapać.
Niechcąco zamiast za ramię, to za brzuch, nie?
No bo taki duży, tak się rozlałem po całym tym, że mówię, że to tak jest.
Już jemy? Dorotka ramienia nie wiedziała, gdzie znaleźć. Może gdzieś tu?
O, tu szlaczki są na hiking.
Zobacz, ile masz za.
Dobre miejsce na spacerek.
Na siku.
O, tu nie, sto trzydzieści metrów jest do tego, zobaczcie. Widzicie? Dwie minuty do tej ławki. A, to, a jest ta ławka, widzisz? Jest ławeczka. Przed nami. Nie, tylko bilety są, żeby tam wejść, rozumiecie to? pięć funtów za to, żeby zobaczyć ławkę. No. Impreza biletowana. A tu jest i tylko do tego miejsca nas doprowadza to. Łocie matko.
A ja się nie psikam na te sypy.
Aha. To prawie nie możesz całkiem chodzić.
Zapiszemy sobie, że tu byliśmy. W ogóle. Zapiszmy sobie to. Także o. Tu jest jedna ławeczka. Takie to. Tam jest wyżej, no. Tak to się prezentuje. Jest jakiś monument. I to tak o się prezentuje. Ale góry pokazują swoje piękno.
O, jest ławka. To jest ta ławka? Nie. No, tam dalej, bo chociaż to jest ta następna chyba. Tak. Bo tu już jest koniec. To jest taka, że wychodzi na ten. Wychodzi na... Na... Tutaj rzeka to jest czy jezioro? Dobre pytanie.
Rzeka.
I wychodzimy tutaj. No właśnie. Wszyscy z telefonami. O, jest ławeczka, słynna ławeczka. Tak, to jest ta ławka. Dobrze, że nie pada. Mamy okienko pogodowe, ale teraz wszyscy czekają, żeby sobie z niego zdjęcie zrobić. Oj, zobaczcie, jaki jest ten, jaki jest oszałamiający widok. Tutaj sobie, tutaj nie da rady tutaj generalnie się wczaić na ten, na, na ławkę.
A co to jest kolejka do ławki?
Nie, nie. To kto pierwszy? O, jest wolna ławka. <coughs> Zobaczycie. Dobra, kto chce usiąść. I tu jest, słuchajcie, słynna, słynna ławeczka. No, siadacie? O, kurczę. No, to tak to wygląda. Zobaczcie. Widok, który powala. Jest nieźle. Tyle czasu szli my, my do tej ławeczki. Ja też chcę być na tej ławce. Ej, dobra, powiem wam, że miejscóweczka jest mega. Ławeczka, słuchajcie. Jest ławeczka. I w ogóle ta ławeczka to jest i taki widoczek jest po prostu. No po prostu jest, jest, powiem wam, że sztosik. Jest sztosik. W końcu mieliśmy okienko pogodowe. No nie? W końcu mieliśmy okienko pogodowe. Coś tam się należy od tego życia. Tutaj, słuchajcie, zobaczcie, tutaj kolega nagrywa w ogóle Insta trzysta sześćdziesiąt taką kamerką. Jest po prostu sztos. Z dwóch stron jest, z dwóch stron jest obiektyw. Kurde, mega. Insta trzysta sześćdziesiąt X cztery. Powiem wam, że filmy wyglądają sztosowo. Sztosowo na to.
Dobra, idziemy tutaj zobaczyć, jak to z tej strony wygląda. Jak to się, jak się, jak się prezentuje? O, jest pięknie. Jest pięknie, powiem wam. Nic dodać, nic ująć. No i takim oto sposobem Lake District, Lake District, Keswick. Jesteśmy tutaj w pięknym miejscu. Nas, nas żegna. No i chyba na tym będziemy powoli, powoli na tym będziemy kończyć odcinek. Dziękuję bardzo za oglądanie. No i cóż, no widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się. Zostaw suba, pamiętaj właśnie, zostaw suba, zostaw e, komentarz, zostaw jakiś ślad po sobie. I chyba już więcej nie będzie dzisiaj już z tego odcinka. Lecę.
Heart filled with worries, no more. In a world full of sorrow, what for? You watch the world from the place beneath the willow, the willow. So many years, too many tears on your pillow, on your pillow. Out of the darkness, a sign. It all seems so harmless. A silver light. Don't you wait, don't you wait until the morning light, the morning light. Far away, far away until you're out of sight, you're out of sight. 'Cause you gotta live now while you can. Don't look back, don't forget, you gotta live now while you can. Don't look back, don't forget, you gotta live now while you can. Don't you wait, don't you wait until the morning light, the morning light. Far away, far away until you're Out of sight, you're out of sight. 'Cause you gotta live now while you can.